Dans le monde,
Dobra, wczoraj dojechałem jakieś 150 km od granicy, co pozwoli mi podjechać dzisiaj pod samą firmę, żeby załadować się jutro w North Dakocie i patrzyłem pod firmą, można spać, to jest gdzieś tam na polu i tak dalej.
célébrer ou supposément justifier l'assassinat de civils, c'est honteux, c'est
Tylko teraz studiuję dwa scenariusze, którędy jechać.
Les premiers ministres Justin Trudeau et François Legault qui sont appelés à commenter presque quotidiennement là, ce conflit
Czy jechać na Sault Ste. Marie, czy pojechać tutaj cały czas autostradą na Chicago, Detroit, Toronto. W zależności od tego, ile mam godzin, nie? I tu są dwa scenariusze.
israélo-palestinien. À propos des Canadiens, nous avons entendu Justin Trudeau hier Canadiens que deux morts et trois personnes disparues, ou on dit trois personnes qui manquent à l'appel.
To jest na Windsor jest 3900 km, na Sault Ste. Marie jest 3500 km.
Pas nécessairement otages, mais voilà le détail.
Tylko że no, czas jest mniej więcej ten sam, tylko że tu jest bliżej do granicy.
En ce qui concerne François c'est
Jest bliżej do granicy i mam większy zapas czasu, żeby wjechać do granicy do Kanady i tam szybciej mi wracają godziny, nie?
aussi était maintenant On va s'accrocher à cette dernière déclaration avec notre duo Paul Joly, Michel Michel.
Bo mówię, tutaj od
Bonjour. Bonjour. Alors, évidemment, la question qui se pose, c'est, Sébastien disait comment manifester aurait plu au peuple palestinien le Hamas, un risque inévitable de Hamas.
Minnesoty aż do samego Montrealu, aż do Ottawy, to są, no to jest krajówka, nie? Tam są, raczej tam się zasuwa, ale jest więcej miast. A tutaj z drugiej strony jest dłużej, ale jedzie się szybciej, no ale też są, i to będę tak, miał St.
C'est une condamnation qui est en lien avec ces manifestations.
Paul, później Chicago w piątek, Detroit to spoko i Toronto w sobotę, więc jest dalej do granicy, co mi daje, że tak powiem, większe ryzyko, że zabraknie mi godzin, żebym wjechał do Kanady w piątek.
Oui, François Legault a dénoncé les manifestations parce qu'on avait vu le titre c'est pas du terrorisme, c'est un acte de résistance. Donc, c'était et c'est ce genre de déclaration qui a été dénoncée François Legault et aussi par Valérie Plante.
Także ja lecę sobie na Sault Ste. Marie. Spokojniejsza jazda, bez korków i tak dalej.
Elle dit, je vais lire ces mots, si des gens manifestent justifiés ou l'attaque terroriste du Hamas, c'est inacceptable.
No i dzisiaj miałem zamiar jechać tutaj drogą, którą jechałem w Leże, co mówiłem wczoraj, do Great Falls
Donc, moi, ce que j'ai remarqué dans les réactions au Québec, ce que j'ai observé, c'est est-ce qu'on qualifie les attaques de Hamas?
i bym wyjechał tutaj w Glendive, ale okazuje się, że tu jest górą, dwójką
Comment est-ce qu'on qualifie le Hamas? Est-ce qu'on choisit, oui, de parler de la manifestation et de dénoncer ceux qui, sous forme, pourraient
40 km krócej, a dwójką jeszcze nigdy nie jechałem, więc tutaj sobie pojadę. No i taki jest plan dnia. Tylko szkoda, bo trochę jest pochmurnie i ponuro, no ale nową drogę zaliczę, tak czy inaczej.
sous
Ta dwójka idzie przez dłuższą część wzdłuż Missouri, rzeki Missouri.
C'est parce que les politiciens aimeraient tous avoir une version extra large.
Stanąłem przed miejscowością Lethbridge. Już mi się nie chciało wczoraj jechać dalej. 23:20 stwierdziłem, że wystarczy, nie? Mimo tego, że wczoraj cały dzień teoretycznie przestałem, nawet trzymałem sobie, nie? Ale to tak jest, tak, to nie jest odpoczywanie. No, ale dzisiaj jestem dobrej myśli, że podjadę pod samego klienta. Jutro z rana załaduneczek, pyk, pyk i lecimy dalej. Jesteśmy już na granicy. Waga jeszcze pewnie zaliczę wagę.
I co? Przekroczę granicę, zatankuję się na pilocie i sunę, sunę. Będzie taka trochę nerwówka, bo mam tylko 2 godziny zapasu do tej granicy. I to będzie cały czas kanałami, więc no może mi zabraknąć. I będę musiał czekać na przykład do soboty, żeby przekroczyć, ale powinno się udać w piątek, nie? Jestem dobrej myśli. Tam się sunie cały czas, że raczej powinno być ok. Ale wiadomo, na kanałach, na krajówkach nie jedzie się cały czas z prędką prędkością. Z pełną prędkością. Dobra. Otwarta ta waga czy zamknięta? Zamknięta, nic nie świeci. Dobra. To zaraz granica. No i witamy w Stanach. Gdzie tylko jadę, się spytał. Po co? No po ładunek do Montrealu. W okolicy Montrealu. Have a good one. Dobra. Za pół godziny tankuję się. Mógłbym pojechać na Great Falls, ale tam jest 40 km dłużej, a teraz się liczy każda minuta, każdy kilometr, nie? Do granicy mam 2426 km i mam 27 godzin, nie? Czyli mam... I do tego jeszcze trzeba odjąć dwa przeglądy po 10 minut. No jeszcze skrócę te przeglądy, nie? Także no mam 2 godziny nadwyżki. Powinno starczyć, ale może być na styk, nie? Będę się mógł jeszcze ratować, bo będę mógł edytować niektóre czynności, ewentualnie, gdyby coś tam, nie? Ale na razie wygląda to dobrze. Tam widać w oddali góry skaliste jeszcze, białe już wierzchołki. No ja będę niestety od nich odjeżdżał, ale może mi się uda wyjechać spod tej kopuły. Ona chyba idzie z północy. Wiem, że później wiatry się zmienią, bo głównie będę większość, część dnia jechał z wiatrem, a później w pewnym momencie zmienią się wiatry, będę jechał pod wiatr. Więc może coś się uda nagrać na tej dwójce. No to będą prerie, ale dla samego faktu, że jadę pierwszy raz w życiu tą drogą i tym odcinkiem drogi, upamiętnić to, nie? O, tam są góry, ale ładne. I już są białe. No może mi się uda wyjechać spod kopuły. Z deszczu na pewno, bo już tylko mżawi, a rano ostro padało. Szybki przegląd na wadze. A mi zależy na czasie. No to zjeżdżam na bok, wziął wszystko. Ten, znaczy tak przegląd taki rutynowy. Wziął prawo jazdy, wziął ten, sprawdził opony, światło, no i kazał sobie wysłać logbook na maila. No ale to wszystko musi być zrobione na on duty, nie? Ale to 15 minut, no. No ale widzicie, jak trzeba, to akurat przegląd. Szlag by to. Dobra, 15 dolarów ekstra. Proszę, jaki spokój w Montanie.
A tam są piękne góry, jeszcze tak ładnie je słońce podświetla, białe wierzchołki. I one stopniowo się wyniżają troszeczkę. I później znowu są wyższe w Colorado. Łańcuchy, jeden łańcuch za drugim. No nic, panie, to już 10 minut trwa. On tylko raport wypełnia, nie? Tam wątpię, żeby logbook sprawdzał, bo wszystko się dzieje po kanadyjskiej stronie, a z tego co wiem, to Amerykańcy jak patrzą, tylko patrzą na Stany, nie? A ja dopiero co wjechałem do Stanów. Ładny ten truck. Mógłbym go zostawić na stałe, cholera. Ale to już taki kołchoz teraz jest, że dramat nad dramatami. A właśnie, mój kolega, takie pytanie kiedyś było gdzieś tam, czy mój kolega Turek też dostał swojego trucka, jak wrócił po wakacjach. W tamtym roku dostał, ja nie dostałem. W tym roku już mu go zabrał i chciał mu wcisnąć nowego trucka w tej najmniejszej kabinie, nie? I on powiedział, <laughs> nie hu, hu. I dostał dużego, ale też taki przebiegiem jak ja, milion coś, nie? No i też wkurzony, no ale mówi, no taka firma, ale <laughs> chciał mu dać małego trucka z tą małą kabiną, jeszcze bez łóżka u góry, na długie trasy. Ja mówię, Sinan, pomyśl, nie? To jest tego, że nowe, ale to jest klitka. To jest dobre na Montreal, Toronto, ale Nowy Brunswick od poniedziałku do piątku, a nie na 2 tygodnie w trasie. On też pełno klamotów ma ze sobą, nie? No nic. Póki co jeszcze praca tutaj jakoś wygląda. Ale niestety na okresie lat widać, jak ta firma się zmienia. No korporacja z 40 trucków na 350, no to co oczekujecie?
De ces attaques de samedi.
Dobra, idzie, wraca z papierami.
On a rencontré le chef des urgences à l'hôpital, donc responsable
15 minut. Jeszcze na koniec sprawdził, czy mam paliwo z akcyzą. I have a good day. No violations found. Bye.
Voir le jour en novembre 2022, le gouvernement de Doug Ford avait décidé de permettre la construction résidentielle dans certaines sections de la ceinture de verdure.
Ciach, ciach, szybkie tankowanko, nie za dużo paliwa, bo to też będzie jakiś taki ciężkawy ładunek. Zatankuję tyle, żeby mi starczyło dojechać do klienta.
C'est une immense zone de terres protégées, principalement des terres agricoles en banlieue de Toronto.
Później jak się zważę, to będę już wiedział, ile mogę tankować.
Et à l'époque, on
75 galonów styknie. Dobra. Zobaczymy, co ta dwójka nam pokaże i co się kryje na tej drodze.
Depuis la méga fusion avec Aubert
Shelby, Montana. Tradycyjne miasteczko na Dzikim Zachodzie.
Finalisé au cours de la première moitié de 2024. Et ça va donner du poids à Exxon, qui était déjà un des plus grands groupes pétroliers au monde. On dit grâce à ça, on va doubler la production pétrolière dans ce bassin pétrolier, donc dans cette région, au Texas et au Nouveau-Mexique, à 1 300 000 barils par jour et on vise une production accrue. On pourrait atteindre 2 millions de barils par jour en fin
A za miasteczkiem pustkowia, o czym zaraz się przekonamy. Let's go.
Zaczyna się delikatnie fałdować.
C'est comme ça qu'on peut expliquer le décalage
Oho, druga waga. Ciekawe, czy będzie otwarta, czy nie.
les présidents d'interco
Może jeszcze jeden przeglądzik.
sur ce qui pense être l'état de l'opinion publique et puis l'opinion publique.
<laughs> To jest miejscowość Havre.
Ce qui est intéressant, c'est
Nie, zamknięta. Muszę gdzieś stanąć na pauzę, bo głodny jestem.
Notamment sur
Może na tej wadze?
Zéro artificialisation nette.
Albo na jakiejś stacji paliw lepiej.
Qui est
To jakieś większe miasto, ten Havre.
supérieur à tous ceux qui réfléchissent à ces sujets-là uniquement à l'échelle de notre.
Tak to się jak się jedzie, to same wioski albo takie malutkie osady, a tutaj widać, że jednak ciut większe to miasteczko.
Oui, c'est une
Trzeba uważać, bo lubią suszyć na wjazdach i w takich miasteczkach właśnie. Chociaż trooper był, złapał kogoś, tylko że jak dojeżdżałem, to zgasił światło, bo już odjeżdżał. Na drodze normalnie też kogoś złapał. Tutaj wszędzie pilnują prędkość. No i właśnie na takich miastach tracę czas, nie? Tam jak już będę jechał na Sault Ste. Marie, to największe utrudnienia to będzie Ashland, Wisconsin, Ironwood, Michigan i Marquette, Michigan, a później to idzie. No, mam 2 godziny zapasu. Powinno być ok. A jak nie, no to dopiero w sobotę o godzinie o północy, czyli w piątek o północy mi wrócą godziny, nie? Ale przyjemne to miasto. Typowo amerykańskie. Typowa Montana. Dobra, stanę coś zjeść w miejscowości Chinook. Tam nie stanąłem, bo nic nie było takiego, gdzie by można stanąć. Tutaj jest jakiś parking czy coś. To sobie stanę. Zjem i za pół godzinki, 40 minut jadę dalej. Bez pośpiechu. Bez pośpiechu.
Prawdziwa Ameryka. Dobra, idę do ubikacji, umyję się troszeczkę i jadę już później do samego klienta. I zrobiły się takie prerie. Fałdy są bardziej tam. No takie prerie jak w Saskatchewan w sumie. Jesteśmy na tej samej wysokości z Saskatchewan i nie aż tak daleko od Saskatchewan. Jedziemy wzdłuż granicy. No, nie dosłownie, ale jakieś, ja wiem, 60-70 km w tamtą stronę jest Kanada. I w końcu dotrzemy do koryta rzeki Missouri, gdzieś tam dalej, no. Parę zbiorników też tam Missouri ma. Teraz Montana zaczyna przypominać mi Wyoming na tej drodze.
Kwalifikacje przeprowadzić
Ciut inaczej niż na preriach w Saskatchewan. W jednej chwili tak się zaczęło znowu fałdować. I ładnie jest. I bardziej pusto niż w Saskatchewan. Dobra, to pogoda w Polsce, nie tutaj. <laughs> Musiałem wjechać w tą drugą masę powietrza, bo wiatry się zmieniły i nieprzyjemnie się jedzie i słychać zresztą, nie? No i dojeżdżamy do Mississippi, do Missouri. Nie wiem, czy zobaczymy tą rzekę, ale ona jest gdzieś tam. Jest ogromny zbiornik, nie? Ale w pewnym momencie chyba ją przetnę. No będę musiał ją przeciąć. Na bank. Jak będę się dojeżdżał do 94, nie? Tu na seciku rzek dobrze nie widać, muszę odpalić Google'a. A Alan dostał ładunek, który miałem ładować dzisiaj, ale przesunięli na piątek. Ale okazało się, że ten ładunek będzie gotowy jutro. Ale w międzyczasie dostał też inny załadunek, później go anulowali i no, Alan ma pecha, no. Trochę czuję się winny, no ale to jest transport. No ja nie decyduję, to Prince decyduje.
On a commencé
To się wszystko zaczęło od tego, że ten mój ładunek, który miałem ładować dzisiaj, został przesunięty na piątek i to tak poszło jak domino. Tam ledwo co widać są drzewa i to już jest Missouri. Ja jechałem wzdłuż innej rzeki i ona się złączyła gdzieś wcześniej albo no ciężko powiedzieć na tej mapie, nie? I zaraz dojadę do miejscowości, za 25 km do miejscowości Wolf Point i zmienię drogę, nie? I będę jechał bardziej na południe i przetniemy rzekę Missouri. No, tutaj jest sucho, nie ma nic, a tam są drzewa. Ładne kolory. Także zaraz. No, przybliżamy się do rzeki, do tej miejscowości i tam ile drzew przy rzece. Także przekroczymy Missouri. W tej podróży jeszcze raz ją przekroczę w miejscowości Bismarck, a później w północnej Dakocie, nie, w Minnesocie przekroczę rzekę, do której ta rzeka się wlewa, czyli Mississippi, ale tam w Minnesocie ta Mississippi po prostu jest taki potok, znaczy potok nie, ale rzeczka taka. Bardzo malutka, mniejsza niż Wisła. Jak się przejeżdża, no to jeżeli nie zapomnę, to postaram się nagrać tą rzeczkę Mississippi na północy Minnesoty. Dobra, to jest Wolf Point. Zaraz w prawo, przez tory kolejowe, później przez most i w stronę Glendive, miejscowości Glendive. Po francusku, nie wiem, czy po angielsku tak się samo wymawia. I tam wskoczymy na 94 na autostradę. W sumie tą drogą nie tracę czasu, bo się zasuwa tak autostradą. Tych miast jest naprawdę mało. Sądzę, że powinienem być ok do granicy. Tak się cały czas martwię, ale też zapomniałem o fakcie, że w Kanadzie będę jechał przecież przez 11 godzin drogą drugorzędną, więc to mogę odjąć od tego rachunku, nie? No. Dobra. Za 500 metrów, to nie tu. Czy tu? Nie, jeszcze nie. Montana 25. No to jakaś stacja kolejowa jest. No, myślałem, że pojadę przez tory, a tutaj pod torami. 13:10 przechodzę spokojnie. 13:06.
Uwaga, jest Missouri. Jakiś stary most drogowy. A to nowy. Missouri. Ta woda popłynie aż do Luizjany. Niesamowite, co? Te rzeki wcześniej dla rdzennych mieszkańców to były jak autostrady. Z Montany można było wzdłuż rzeki popłynąć aż do Luizjany, aż do Zatoki Meksykańskiej. Ciut dalej na północ z Alberty, znaczy to wcześniej nie było, nie? Rzeki do Zatoki Hudsona i gdzieś tam jak się zejdzie właśnie w dół w Quebecu, rzekę Outaouais aż do Atlantyku, do Świętego Wawrzyńca, Atlantyku i tak dalej. Także to były autostrady dla pionierów, ale przede wszystkim dla rdzennych mieszkańców i oni pokazywali białemu człowiekowi, jak się poruszać po tym kontynencie. Cały czas te przestrzenie. Dojeżdżam już do tej drogi, która mnie doprowadzi do 94 i tak naprawdę to będzie pierwszy raz od wielu lat, bo ostatni raz nie na tej drodze, ale do tej drodze, do której dojechałem, byłem białym trakiem w Leger. Chyba nagrywałem, to były moje początki YouTube'a, jakoś tak. Jeszcze ten, w manualu i tak dalej. Tak, to były początki YouTube'a. Ha!
Niesamowite, jak ten czas leci. No i będzie już nudno, nie? Tam już się prerie całkiem wypłaszczą. Na początku jeszcze w Dakocie trochę tam będzie takich fajnych momentów, ale generalnie no, cały czas jesteśmy obok gór i tak raz jest ciekawie, raz nie. <laughs> Znaczy tu jest ta przestrzeń, jest dziki zachód. To jest tym fajne, że jest wygwizdowo, jest pustkowie
Vanessa a essayé, elle, de convaincre ses fils de revenir en France. C'est compliqué, cette double identité. Moi, j'ai toujours dit que j'étais une Française de religion juive. Aujourd'hui, je suis une juive de culture française. Parce qu'on s'est chargé de le rappeler. C'est elle qui donnera entreprendre Roussel, tout comme Cheryl Lavigne, qui a devancé.
i proszę, dwusetka w stronę Glendive. I tu kończy się przygoda krajowych dróg Montany.
Just a lot of excitement.
Wskakujemy na autostradę. No cóż, nowy szlak zaliczony. Wiedziałem mniej więcej, czego się spodziewać. Najbardziej fajny moment był właśnie, jak było bliżej rzeki Missouri. I przyjedziemy pod autostradą w lewo. I została jakieś godzina 45. Jeszcze stanę coś zjeść, żeby nie jeść przed samym snem. Spedycje, gdzie się ładuje, znaczy tam firma, gdzie się ładuje, załadunki zaczynają się o godzinie 7 rano. Czyli wykręcę dziesiątkę. Będę spał pod firmą, a jak nie, to dosłownie przez płot jest truck stop taki. Ale wolałbym pod firmą. Stanąłem sobie zjeść na rampie, a co tam. Trochę się tak martwię, bo w tym mieście, gdzie się ładuje, patrzyłem, nie ma... Są dwa truck stopy, ale nie ma wagi, nie? A ten ładunek ma 43 tysiące funtów. No nie sądzę, żeby był problem, ale wiecie, jakieś grzejniki. Suchy ładunek to nie powinno być problemu. No, szybka rundka. Ciepło się znowu zrobiło. 14-15 stopni. No to jadę pod klienta, zostało mi godzinę. Będę spał pod klientem. Zobaczymy, co tam słychać na załadunku. Ciekawe kolory przy zachodzie słońca, pod chmurami, czasami gdzieś jeszcze deszcz popada.
Extraordinaire, extraordinaire. Qui a marqué son premier but dans la Ligue nationale.
No już wjechaliśmy w North Dakota.
Ça n'a pas été long. Il a marqué le seul but des Blackhawks à Boston contre les Bruins.
To jest miejscowość Beach.
C'est quand même pas rien.
Za 100 km jest mój zjazd i później tam chyba 20 km więcej, czy 10 od
Et c'est l'égalité 1-1 donc entre les Blackhawks et les Bruins. Son premier but en carrière, c'est pas le dernier pour Connor Bedard. Les amateurs de hockey ont eu des
drogi.
Ładny zachód słońca. Akurat się schował. No i to są te najciekawsze momenty Dakoty, które zaraz się skończą. Montreal wygrywa 2-0 z Toronto. Pierwszy mecz sezonu. I przyjechałem pod firmę. Rampy są tutaj, ja śpię pod rampami, będę pierwszy. Do załadowania. Miejmy nadzieję. O, tam nawet ktoś jest. Pójdę się spytać, o której otwierają. <laughs> Może mnie załadują. Wątpię, ale nigdy nie wiadomo.
La deuxième période, en 60 secondes.